Jaki team?
Dobra. E, tu są te, cześć, server location Warszawa.
Wysocki, Janina Młody, Suchar Japczan kontra Pago, ja, Mamon,
E,
Daj, bo mi się C S pobiera.
Luki, David. Bezgłowie.
Kurwa, gdzieś nie zrobili, no nie?
A tego kurwa eksperta to muszę wyciszyć od razu, nie?
No ja bym granaty gdzieś rzucił.
Bo on przy C S-ie to kurwa jest komentatorem, a nie graczem.
Może mało.
Ale...
Mam dwóch.
Pod bombę, pod bombę.
dziesięć H P mam po głowie. Las może być rampa, może pod gniazdem być już, nie?
O kurwa, jest rampa.
Tak, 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 tak. No.
Skanuję.
Ej, to dwóch, kurwa, drzwi.
Obity w wencie, w wencie. Nice.
Dobra, uwaga góra. Rampa coś, czy nie?
O, da, rampa dwóch, no.
Puszczeni. Uważaj silos dwór, uważaj silos dwór.
Ja puszczam heaven, puszczam heaven.
Dwóch rampa, trzech.
Jeszcze jeden kwa, kur, kwa, kwa.
Jest rampa.
Pięknie, Kamilku.
Rampa dwóch jest z kałachem, z kałachem jest.
Dobra, spierdalamy, dobra.
Rampa raz.
Nice, nice, nice!
Dobrze.
Kałacha macie tam, rampie.
No, ja słyszałem.
Nie gram A W P nigdy, ale teraz
Ej, weź strzelaj.
Po C T się fajnie.
zagram.
Ja dawno w C S-a nie grałem.
Rebek.
Wiem, głupie.
Podejdź za po rampę, pójdę z tobą.
O, ja wtedy tego.
No właśnie idę, idę. Ale na blisko?
No, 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 no.
Oj, A W P S.
Z drugiej tempo grają rampę?
Nice. Jest jeszcze.
Bez kwadrat.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Dwóch jeszcze, dwóch jeszcze. Na cicho wyjść.
Nice.
Dobra, no. To las.
Został last. Górę patrzcie.
Bo miał ciemniejszy tam. O, patrzcie ten, patrz.
Nice.
Mów, no.
Tak to by nie pobiegł tak tu szybko rampą. Musiał pod, pod drabince być.
Fuj gada, nie? Ten typ.
Tak nie.
Do... <laughs> Cieszę się, że mogę sobie człowieku wyciszać na słuchawce od razu.
Skupienie, skupienie, bo... Raczej hangar dalej.
To jest hangar?
A?
Tak, lewo hangar.
No.
Lewej.
Ale tam, gdzie mnie zabił, czy tam, gdzie patrzyłem?
Tam gdzie się
Tam gdzie zabił.
Nie, tam gdzie
zabił.
Aha, to ja jestem tym.
patrzyłem, to jest main do wyduba.
Ta, ten duży to jest hangar, a...
All hands on deck! We're sailing to PirateSwap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on PirateSwap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Ja tu pomogę od Feniksa.
Drzwi zbili.
A W P jest na tym, rampę patrzy. Ej, na boosta! A pagera nie ma tu.
Kwadratem czekają. Oni czekają na raszę, bardzo defensywnie.
Kurwa, dwóch na skrócie rampę jest. Ty, nie wiedziałem, że tam da się ustawić.
Chodźcie, chodźcie na raszę.
Zachodzę.
Kurwa, że ziarnojad mnie zaskoczył?
Dwór coś? Tak, dwór.
Dawidek, ty jesteś?
Ta, jestem.
Rampa, rampa, dwóch, trzech rampa.
U góry skacze górą.
Idą chyba do dworu.
Już
Rampa jest jeden.
A, na dworzu snajper. Dwóch przy dniach.
Mieliśmy nie puszować, mamon.
No nie puszowałem.
Nie no, mam on daleko stał.
Na niebieskiej stałem u góry, wiesz? Akurat te mierzyli w niebo.
Po głowie, kurwa! Nejda mu rzuć, David.
Rampę słyszę. Kupię rampa. Kurnik jest.
Za czerwoną jeden cały czas.
Rampa jest jeden sto procent.
Jak strollował mnie.
Dobrze, to był Japcza. Dół już chyba otworzyli drzwi.
Za drzwiami jest.
O kurwa!
W...
To... Ja pierdolę, to pojebałem postacie, poje...
Tak się da? Ej ty, ale pojebany motyw, że chłop w ogóle za tym był.
Łeb
Ja chyba jak otworzyłem drzwi, to go tym zbagowałem. No trudno.
Ty, rampa raz, rampa raz.
No rampa.
Rampa raz, to jest dużo kroków.
A nic bym nie zrobił. Jeszcze jeden. Nice, to było dobre.
Nie widzę silo, mogą dół podchodzić.
Zeskoczył już.
Nice.
Jeszcze, jeszcze jeden jest.
W sensie przy pod kurnikiem.
Nice.
Nice.
Kurwa, no nie wiem. Minus osiemdziesiąt trzy dostaje pała, no. Nie, u nich Janina zamyka, to też jest łekekeke.
Rampę.
Oj, dworu nie poszedł.
Skracamy rampę.
Tak? A, no dobra.
O!
Nice.
Poszedł.
Skracamy rampę.
Tak? A, no dobra.
O!
Nice. A co, oni byli na pistolach?
To jest. Tak.
Czemu?
Pojebali dużo teraz.
Aha, no dobra. Las to jest? Tak, donajdujcie się.
Ale za dużo ich trochę.
Kurwa, trzech jeszcze, mają zero, mają zero, mają zero. Trzech rampa. Dwóch ma zero.
Chyba ja dalej.
No kurwa, śmieć!
Zero. Trzy kulki. Od rampy będzie, bo na kwadracie. Nice.
Jeszcze jeden rampa i jeden bez.
Nice.
Nice, ostatni bez.
Side.
Masz czas.
Masz czas, weź sobie przeładuj na spokojnie.
No dobra, dawaj, walimy dalej.
Co, rampa?
Przywali dwór chyba.
Jest na daleko rampa.
Drzwi.
Obity. I rampa, plecy.
Ja pierdolę!
I kto?
Próbujemy kurnikiem na, na A wyjść po prostu?
A może rampę na raszu?
No dobra, ale na rampę oni nejda teraz mogą rzucić.
Na Davida.
Ale kurwa, oni to byli.
Tak?
Dobra, no chodźmy.
Ghostują? To co, góra czy rampa?
Rampa, no.
dziesięć H P ma.
Nie wiem, po chuj stoisz!
Ja pierdolę tutaj.
Luki, kurwo! No po chuj ty się zatrzymujesz, żeby nejda rzucić!
Chciałem nejda, czemu chciałem nejda strzelać?
Ale po chuj!
No bo już rozpętał full auto.
No i dlatego właśnie wolałem stare kurnie, bo tam jest więcej miejsca.
Leży za niebieską. Gdzie?
Na daleko jest, obok hangaru.
Już przy mainie.
Plecy dach, co za chuj jebany, słuchaj.
Spróbujcie w czwórkę zraszować kurnik. Przejść kurnikiem, ale nie wiem. Kamil, David, wejdźcie drzwi, drzwiami we dwójkę.
Smoka. Nie mam smoka. Dobra, dobra, to bym wziął.
Ja idę outside ze scoutem. Idźcie dwa dwa tym i w to A wejdziemy.
Coś ma to granat od ściany. Main, main.
Patrz. Dole obity już to.
Zapisałem, wychyliłem się, już symbol dostałem, po prawej, w mainie. O, nice.
Obite. Hangar jeden jest. Gdzie paka A?
Drodze. Ta.
Na górny, górny.
Leży gniazdo.
Outside last był.
Ja stoję kurnik.
Tutaj mamy.
Gniazdo jest. Ja pierdolę, gniazdo.
Na gnieździe, na gnieździe górny wszedł.
Weź se broń.
Nice, nice, ładnie. Dobry call, Remek.
No idźcie w czwórkę, a idźcie w czwórkę outside, zeskoczcie od razu w Phoenix, a ja pójdę rampą.
Cholera.
Tylko uważajcie, bo flashują.
Drzwi rzucili coś.
A pupa outside, hangar.
Po głowie jest rampa.
Zasmokowana, zasmokowana. Dawaj, rzucę flash.
Rampa z dziesięć k. Dwóch macie rampa jak coś.
Nie, tak po chuju jest. O, po chuju jest. Lewo od hangaru.
No tak, smoke daliśmy, to ona nie bomba dobra.
Paki nie macie, bomby nie macie.
dwadzieścia sekund.
Tak.
Kurwa, i drzwi stoi?
Zaraz tu może wyjść.
Zraszował.
Outside jest, outside panowie. Kałaszka macie jak coś ze mnie.
Wiem, jest, jest mainem, kurwa, mi wyszedł Feniksem.
Nice.
Nice,
Nice.
O kurwa!
pięknie.
Ty, sorry, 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 sorry!
Luki!
Znowu mi się pojebało, pojebałem się postacie.
Luki!
Tak jak wcześniej, sorry mamon, sorry. Ja pierdolę.
To mi się cały czas jebie.
Ale po rundzie.
Odstaw ci mówiłem już na rybach, odstaw te twarde narkotyki.
Tak, tak, tak.
Może w smoku być.
A, a, a gdzie jest paka? Co się z nim dzieje?
Obity jeden.
Nie wiem. Nie wiem, kurwa!
Ja tak.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czemu tak?
Drzwi zbili.
Jest outside jeden.
Rzucili, rzucili mi drzwi na dworze, to bym poczekał.
Mi się wydaje, że pula grają. Nie smoka. Jest scout.
Skauta ma w tym, rzuciłem tam smoka.
Nie, A W P, A W P to jest.
Dwóch jest scout i A W P. Obity. Jeden jest. Nejda, drugi obity. Nice.
Jest zabity.
Pięknie.
Będzie szedł prawdopodobnie, jeśli nie skoczy. A nie, jednak skoczy. No to jest, a to jest...
piętnaście chyba przeleciała.
Dobra, mogę nie mieć. Smokuje znowu?
Ale wypierdol!
Gdzie był?
Yy,
Jeszcze jeden ra- jeszcze jeden rampa. Jeden plecy zraszował was. Dobrze. Pięknie, Pager! Ty to jesteś!
Ubezpieczam, ubezpieczam te plecki.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Reloadował kompy w plecy, Kamil. Kwadrat.
Dobra. To.
Panowie, dobrze. Jeszcze rundki dwie.
Drugie tempo, bo granaty mogą być.
Spokojnie. O, jest, o kurwa, no. Dwa.
Spokojnie, no. Bo już rzucili, widzisz, puszczą, puszczą.
Ja pierdolę, jaka giera. Jeszcze chyba jeden gdzieś tam.
No też mi się wydaje.
Wyjdźcie pakę, chodźcie. Paka, paka.
Ja
<laughs> No, ty
Paka A.
pierdolę, dwóch jeszcze, dwóch!
No biorę, biorę.
Ostatni dwór, ostatni dwór obity.
Nice.
Paki nie wzięliśmy.
Bo damy radę B.
Kto to kurwa wyrzuca?
Nie wiem.
Po chuj to wyrzucasz?
Ja ani razu paki nie miałem, kurwa.
Jest po prawej, to jest heaven, heaven, to jest heaven, to jest.
Plecy, kurwa, już stoi.
No te kurwa troluje ten, kto pakę wypierdala.
Plecy macie auto.
Po co?
No jeszcze tu jest jeden.
Po chuj.
Jeden jest za, jeden jest za wentem na A, a drugi był outside plecy. Też chyba spierdolił do, do budowy.
No i dupa kurwa w dupie kurwa gówno. Ja pierdolę zjebie od tej bomby kurwa.
Nie wiem, ja nie miałem.
Zaraz się okaże, że to ja.
Ja
Ale to jest.
<laughs> Ale wa walę ostro, nie?
nie wiem, kto wyrzucił, ale ktoś wyrzucił.
Pełen charakter, kurwa.
Mateusz rzucił kla...
Trzeba trzymać pozory, nie?
Bomba.
Dobra.
Drugie tempo, granaty wychodzą.
Kurwa. Ja pierdolę, skauciarz.
Dobra, nie ma.
Pierdolę.
Badajcie plecy tam, Kamilku.
O, mogę patrzeć.
Pierdolę, bym uciekł stąd, no. Mam podpisać.
No, ten. Heaven.
To właśnie.
Ej, baplad.
Jest pod to... Pod tobą, Kamil.
Włącz zero.
No.
Oj.
Kwadrat wchodzi do kurnika.
Kurnik, na kurniku masz.
Kurniki i drzwi był chyba jeszcze. A nie, jeden, jeden, jeden.
Wchodził do kurnika, wchodził do kurnika.
Pięknie.
Pięknie, nice.
Nice.
Kurwa.
To była dobra gra.